Siema, z tej strony Tromba i macie tutaj odcinek z trapowania na Arivi. I w tym odcinku losuję 5 VIP-ów. I co trzeba zrobić, żeby wygrać? No to tak, zostawić suba, lajka, dzwona i oczywiście swój nick w komentarzu. Tylko do tego niku trzeba dopisać, czy odcinek się wam spodobał. No i to już by było na tyle, nie będę już więcej was tutaj zanudzał. Zapraszam do odcinka.
Dobra, będę bejtował.
Bejtujesz?
Schul jakiś.
Ilu cię goni?
Dwóch.
To dawaj, gonią cię?
Trzech.
No to dawaj. To ty jesteś tu pod... Nie, to nie ty pod tym trapem. Ile masz kratek? O, widzę, widzę, widzę.
20.
Mów kiedy spuszczać. Spuszczać już? Tak, spuszczam, spuszczam. Dawaj, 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 trzymaj ich tam. Zabiłeś, zabiłeś. Zabiłeś, nice! Trzech! Trzech typa zabiłeś. Czekaj, czekaj, Drakulas. Ja już stawiam tory. Postawiłem i teraz rozwalam tylko. Postawiłem wagoniki. Możesz tu biec. Chodź tutaj. Strzelać? Strzelam, dawaj. Obydwoje zdechliście.
Przebiegłem, to jest...
Jak minus 400, patrz. Minus 450. No jesteś, za to ściano. Oni cię już nie gonią, czy jak?
No jest kamperę pali.
O, widzę, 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 są. Oni o tobie nie wiedzą, dawaj, bij się z nimi. O, trzech cię bije, trzech cię bije. No tu, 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 dobrze, biegnij jeszcze do przodu. Leci, lecą wagony, weź ich tam, knokuj, no lecą. Zabiłeś dwóch, nice. Dobra, stawiam tory, Drakulas, już. Postawiłem tory, możesz tu z nimi już biec.
Bania, bania! Umrę.
Bania ci padła?
No nie mam bani na zmianę. Ej, jesteś tam?
No jestem.
To biegnę.
Ile masz kratek?
Jestem prawie.
O, widzę, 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 widzę. Kiedy spuściłem, spuściłem, weź go tam knokuj. Spuściłem, no knokuj go, dobrze, Nice, zabiłeś. Ja i nagrywam, odpalam. No dawaj, bejtuj go, no bejtuj.
Dobra, i tak będzie.
Tylko żeś nie polizał Drakulas. Zrzucać już?
Jeszcze nie, czekaj. Bo mnie tutaj próbuje ograć.
<laughs> Uważaj, bo cię jeszcze ogra.
Łowiec.
O, ma lód, więc uważaj, nie?
No dawaj.
No to lecą wagony. Musisz go tam knokać. Jeszcze raz, no dobrze, z deda. Nice, zabiłeś. Nie podchodź, nie podchodź. Bejtujesz ich, Skopi?
Pięciu?
No dawaj.
Pięciu?
Pięciu cię bije? No to dawaj. To...
Pięciu?
No to bejtuj ich tutaj. Tylko żeby cię nie zabili. Widzę, widzę, widzę.
Tutaj niby się bije trochę z nimi.
Widzę cię, no.
Oni nie widzą tego trapa, nie widzą tego trapa.
Łe! Nie wyrabiam.
Dobrze, dobrze, to jest tam dalej.
Do góry się patrzę przez chwilę.
Dobra, patrzę się do góry. Ej, on mnie... On strzela!
Wal! Ładuj!
Leci, poczekaj, knokuj ich, knokuj ich tu, knokuj ich tu. Knokuj, dobrze, knokuj. Knoknij ich za... Nice, zdech.
Zdech.
Dobrze.
Byli do mnie. Ja z fosy teraz wychodzę. Daszków nie ma. Jestem u samej góry już.
No to dawaj, wychodź tu.
Ale jest jeden typ tylko.
No to dobra, no to z jednym biegnie, trudno.
Ale jak on zgubił mnie. Ja stoję nad fosą. Dobra.
Gonicie?
Patrzę na F5. Co on robi za mną? Walną perełkę.
<laughs> Jaki napalony na killach bani nie masz.
Nie mam, ja mam ostatniego refa, walną perełki.
No to chodź tu, chodź tu, chodź tu. Widzę, spuszczam już. Spuszczam już. Weź ich tu jakoś poknokuj. Dobra, dobrze, dobrze. Jeszcze raz spuszczam, bo nie zdedali. Za tobą będzie, uważaj, za to... Zdedasz, zdedasz. I on też zdedał, dobra.
Zdech?
No, ty zdedałeś razem z nim.
Ja cyknąłem perełkę, ale nie cyknąłem perełki, nie zdążyła.